Dzień dobry, Jarosław Płotkowski, przewodnik turystyczny. Dziś chciałbym Was zabrać do miejsca, gdzie przy drodze między Trzcińskiem a Gogolicami, właściwie tuż za Trzcińskiem, jest takie miejsce, fragment właściwie zarośniętego placu, gdzie widzimy pozostałości po czymś. Ale mało kto wie, że to są pozostałości po wiatraku. Tutaj stał wiatrak, tak zwany koźlak, czyli miejsce, gdzie obracały się wielkie skrzydła, walka z wiatrakami, tak jak tutaj Don Kichot. No niestety nie mamy już śladu po tym wiatraku, ale miejsce pozostało. Tutaj można zobaczyć, że z tyłu za mną jest takie drzewko, a teraz obrócę, pokażę Wam, jak to wygląda w rzeczywistości. To jest ten plac. Tutaj widzimy, widzimy fragment właśnie zarośli. Tutaj mamy drogę na Gogolice. Zaraz jak zobaczymy z tej strony. I właśnie tu, w tym miejscu stał wiatrak. Na starych mapach, na miejscu e, tych właśnie zarośli usadowiony jest potężny, duży wiatrak, który tutaj stał i no prawdopodobnie tutaj był w celach przemysłowych, czyli tutaj mogli rolnicy e, przerabiać zboże. Ciekawostka. Warto przyjrzeć się temu miejscu, zwłaszcza jak jedziecie w stronę Gogolic. Miejsce zarośnięte. Nie wiem, czy jest to teren prywatny, czy jest to teren gminny. Obecnie na, na pewno wymaga tutaj jakiejś tablicy, żeby można było pokazać, jak to wyglądało. A wiatrak koźlak możecie sobie zobaczyć właśnie w internecie.